Pan się urodził w 1934 roku.
W 34, 6 września 1934 roku. Tatuś był pracownikiem administracji samorządowej i pracował w Rabsztynie. Od 1932 roku pracował w Rabsztynie. Poprzednio tata pracował w Jangrocie, w gminie Jangrot. I stamtąd tam się zapoznał z mamą i później jak przenieśli go służbowo do Rabsztyna do pracy, no to w Rabsztynie mama później przyjechała tu za nim. No i tutaj w 1933 roku wzięli ślub, no ja się w 1934 <laughs> urodziłem, no i tego. I tak to było, no.
Jak się zaczęła wojna, to no, był pan małym dzieckiem, a mimo to zostawiło to takie piętno, że
No w 34, no to w 39, no to nie było wiele lat, no.
5 lat.
No jechali ci uciekinierzy, przeważnie to były furmanki konne, na tych furach siedziały osoby starsze, czy kobiety z dziećmi i to tak wszystko jechało z Olkusza w kierunku Wolbromia, przesuwało się to wszystko, no. Tam coś tam wieźli ze sobą jakiś dobytek, no ale co tam można było wziąć, wie pan, z domu, no. No było to, wie pan, przerażające, bo to tak wszystko się przesuwało, te samoloty niemieckie krążyły w powietrzu. Mieliśmy radio, chociaż dawniej przed wojną to te radia to były na te akumulatorki takie, trzeba było tak mieć, bo to prądu w Rabsztynie nie było. No to radia korzystało się, no to w te komunikaty radiowe bez przerwy nadawane było, tu już Niemcy wkroczyli, tutaj walki, tu się toczy, tutaj to, tutaj tamto, no to taka, wie pan, atmosfera była no napięta, bardzo napięta. No. Samolot tak, wie pan, jak jest zamek, załóżmy po lewej stronie i ten las, on tak wyleciał tak niziutko i tam przy gminie była dawniej taka duża gruszka i on tak prawie że nad tą gruszką naleciał i rzucił tą bombę zapalającą w te ziemniaki. Ta bomba tak wybuchła tak z takim ogniem dużym, bo to się tak paliło, to nie wiem, czy tam, jakie tam musiał mieć jakiś ładunek zapalający. No i tego, no i poleciał ten samolot, no wszyscy tacy przestraszeni, no bo to nie wiadomo, czy przyleci jeszcze raz i rzuci na jakieś domy, czy coś takiego, no bo to była taka, wie pan, no panika była w każdym bądź razie wśród ludzi ogromna, bo to To wojna, wojna. Pierwsze dni za okupacji były bardzo ciężkie. Były bardzo ciężkie, bo nie było aprowizacji. Polskie te przedwojenne piekarnie czy sklepy, zostało to wszystko pozamykane, bo jak Niemcy weszli, to pozamykali. I pierwsze dni były naprawdę bardzo, bardzo takie biedne, bo na przykład pamiętam taką historię, jak mama do mamy mówię, mama, może tam gdzieś masz jakąś skórkę chleba czy coś, bo nie było co jeść, po prostu w pierwszych tych dniach takiego. Później, jak już ruszyła aprowizacja niemiecka, jak Niemcy wydali kartki dla Polaków, to wszystko, uruchomili te sklepy, to te piekarnie czy coś, no to zaczęło to już być troszkę lepiej. No ale no, jakiegoś czasu nie było, no bo przecież Niemcy ograniczali. No cóż, na te kartki była marmolada, była tam parę deko mięsa, chleb ten ciemny taki, no gorszego gatunku dla Polaków. Ale myśmy sobie poradzili w ten sposób, że tata kupił krowę i z gminy w Rabsztynie, tam w tej chwili za leśniczówką tam takie pole jest, tam dzierżawiliśmy pole. I po prostu mieliśmy tą krowę i ta krowa była, nazwijmy tak, jedyną żywicielką naszą przez całą okupację, bo było swoje mleko, można było masło zrobić, można było ser, czy tam coś, to już było bardzo dużo, bo to było pierwsze.
A trzeba było oddawać kontyngentowe mleko?
Wie pan co, że nie oddawaliśmy mleka. Dlaczego? Nie wiem, czy to było związane z tym, wie pan, że mieszkaliśmy na granicy, może to było takie jakoś uwzględnione to, bo przychodzili Niemcy. Na przykład ja tu wspomnę też takiego jednego Niemca, bo to był nie Niemiec, tylko Czech, a służył w wojsku niemieckim. I on codziennie przychodził, on bardzo lubił pić mleko. I przychodził do mamy, żeby <laughs> mama dała jeszcze, jakby doiła krowę świeżego mleka, no to on zawsze to mleko tam wypijał. Sprawa była taka, że mieliśmy kury swoje. No to było jajko, tam od czasu do czasu tą kurę się zabiło, no to było mięso. No i mama tutaj taki był w tym miejscu taka komórka. Na początku były kury, kurnik był, a w głębi zrobiła mama z tatą takie Pomieszczenie, takie klatkę i w tej klatce były króliki. Bo Niemcy nie pozwalali królików chować, bo króliki jak się chowało, to trzeba było mięso oddawać. I te króliki tam w tyle były. Także jak Niemcy chodzili, no to z przodu były kury, a z tyłu były króliki. No trzeba było kombinować. No i tego królika się tam od czasu do czasu zabiło, wie pan, no znów trochę tego mięsa jakiegoś było. No.
A żarna na przykład mieliście?
Żarna były u sąsiada za ścianą. Tu mieszkał gospodarz i on miał żarna. No za żarna się jechało do Oświęcimia, ale były te żarna takie dwa te kręgi, no i tego. I sąsiad wiedział, że jak tam jakiś Niemiec się kręci, no to trzeba było te żarna przykryć albo rozebrać. A tak to się, pamiętam, ja też nieraz tak kręcił, to ciężko było, bo co te kamienie się tarły jeden o drugi, ta mąka tam leciała na dół, no ale się coś ukręciło na ten żur czy na coś, to tej mąki było tak. Ponieważ tata pracował w gminie tym rabsztyńskiej, miał kontakty z sołtysami tutaj była, ponieważ ta gmina rabsztyńska miała duży obszar działania, bo było 12 wiosek, także to był sporo. No i ci, wie pan, przychodzili do taty, tata zajmował się zbieraniem podatków, jako w gminie odpowiedzialny był za. No to nieraz ci sołtys tam przyszedł, to tam przyniósł coś w tej wsi, a to jakieś tam mąki znowu kręcili, to ano przyniósł tam, <laughs> jak to wie pan. Polacy się popierali w takich różnych trudnych sytuacjach. Nie było takiej jakiejś nienawiści, że zachłanności, bo to wiedzieli wszyscy, że tego, no.
Czy pamięta pan, jak wyglądały święta za okupacji?
No święta były, wie pan, całkiem inne. To nie te <laughs> święta, co się dzisiaj odprawia. To były bardzo <clears throat> takie skromne. Mama upiekła jakieś tam ciasto, co tam gdzieś jakieś mąki dorwało się trochę, no tam jajka była coś, no to upiekła. No choinka była, co na tej choince wisiało. Mama robiła taka, brytfanna była, rozpuściła cukier, wymieszała z makiem i makówki takie robiła, to się usiadło, później się kroiło i w papierki się zawijało i wieszało się na choinkę. To były takie cukierki, bo innych nie było dla Polaka cukierków. No. Polskie dziecko to smaku czekolady to nie znało za czasów okupacji, bo to można było tylko zobaczyć, bo na Krakowskiej na przykład były te sklepy takie tylko dla Niemców, to na wystawie były winogrona, czekolady, pomarańcze, wszystko było. To polskie dziecko tylko mogło popatrzeć przez szybę, jak to wygląda i uciekać, żeby niedługo, bo mógł Iść policjanty i dostać można było, to że się tu pląta człowiek koło sklepu.